Co? Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem znika ze sklepu Sony. Co dalej z grą C D Projektu i co jeszcze złego może się wydarzyć? O tym w tym odcinku. Miłego oglądania! Jeszcze na kilkanaście dni przed premierą gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem studio zapewniało i informowało, że, cytuję, udało się znacznie poprawić działanie gry Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem na podstawowych wersjach PlayStation cztery i Xbox One. Kiciński, czyli prezes C D Projektu, poinformował również, że studio C D Projekt Red jest pewne, że gra działa świetnie na każdej platformie. Cytuję dalej. Oczywiście wydajność standardowych konsol jest nieco niższa niż w przypadku ich mocniejszych odpowiedników, ale nadal radzą sobie one zaskakująco dobrze, jak na tak ogromny świat. Ta, działa naprawdę świetnie. Pierwsze na to wszystko, e, zareagowało PlayStation, ściągając Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem z ich, e, cyfrowego sklepu i gwarantując zwrot pieniędzy dla wszystkich osób, które kupiły Cyberpunka przez, e, cyfrowy sklep, e, Sony i które będą chciały ją oddać. To chyba pierwsza taka sytuacja, albo nawet nie chyba, pierwsza taka sytuacja, że Sony ściąga ze swojego sklepu grę, która wcześniej była wydana. No okej, demo P T było również zdjęte, ale to zupełnie inna sytuacja, z innych powodów było zdjęte. Tutaj gra zostaje zdjęta dlatego, że nie nadaje się do sprzedaży. Pytanie, kto ją pierwotnie zaakceptował na sklepie PlayStation, bo pamiętajcie, że wszystkie rzeczy, które są sprzedawane przez sklep, czy to Xboxa, czy to PlayStation, muszą przejść wcześniejszą weryfikację. No i najwidoczniej Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem przeszedł tą weryfikację, a teraz zostaje on usunięty ze sklepu. Pytanie, kiedy ten ruch, kiedy podobny ruch wykona Microsoft i zdejmie Cyberpunka również z ich sklepu, no bo gra na Xbox One działa jeszcze gorzej niż na PlayStation cztery. Co na to wszystko C D Projekt? Jak to wszystko się potoczy i dlaczego wydali taką grę? No przecież musieli sobie zdawać sprawę, co się stanie, jeśli grę w takim stanie wydadzą. Mogli może opóźnić wersję na konsolę poprzedniej generacji, czyli właśnie PlayStation cztery i Xboxa One, a wydać ją teraz na P C ta i na next geny, a z tą wersją poczekać, aż ona będzie działała, jeśli w ogóle jest ona w stanie działać. Bo pamiętajcie, że to są bardzo stare konsole, no i najwidoczniej złożoność i rozległość świata Cyberpunka, chociaż nie wiem gdzie, ale być może nie nadaje się już na konsolę poprzedniej generacji. Narobili sobie strasznego bałaganu, no bo zapewnienia przed premierą, że gra działa świetnie, zresztą w ogóle było tyle zapewnień o Cyberpunku, tyle funkcjonalności, które nie pojawiły się docelowo w grze.
No ale to jedno. Druga sprawa, że ta gra po prostu źle działa na konsolach i na pewno C D Projekt musiał zdawać sobie z tego sprawę, umieszczając i dając tą grę do sprzedaży. Jak to dalej się potoczy, nie wiem. Szkoda, bo C D Projekt Red było firmą, do której wszyscy mieliśmy gigantyczne zaufanie. Do tej pory naprawdę byli otwarci, szczerzy i to komunikacja z ich strony zawsze wyglądała poprawnie, zawsze stawialiśmy ich za przykład, jak powinien wyglądać deweloper, a tymczasem wpadka jest naprawdę niesamowita i pierwszy raz w historii Sony zdecydowało się zdjąć grę ze swojego sklepu. Także nie kupicie już cyfrowo Cyberpunka, oczywiście w sklepach dalej jest, ale jak to się dalej potoczy, czy Sony nie zażąda wycofania ze sprzedaży również pudełkowych wersji Cyberpunka? No zobaczymy. Jeżeli ktoś już kupił tą grę, to spokojnie, dalej możecie grać, dalej możecie ją pobrać, jeżeli już macie ją kupioną na swoim koncie, bo wiem, że część osób mimo tego fatalnego framerate'u, mimo tych fatalnych i wielu błędów i bugów w tej grze dobrze się bawi. Zresztą ja sam dobrze się bawiłem grając w Cyberpunka mimo e, takiej dużej ilości błędów, no to te osoby będą mogły dalej grać, także spokojnie, gra na pewno nie zniknie, jak ją już kupiliście, no a jeżeli jesteście niezadowoleni z jakości produktu, to każdy teraz może zwrócić się do Sony o zwrot pieniędzy i oddanie gry.
Powiem wam szczerze, że wielu rzeczy spodziewałem się po premierze Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ale na to nie byłem przygotowany. Sytuacja jest naprawdę bardzo poważna, ja trzymam kciuki, żeby C D Projekt Red ogarnął to wszystko, nareperował Cyberpunka, żeby on jak najszybciej wrócił do sklepu PlayStation, żeby to wszystko udało im się naprawić, no bo przecież wszyscy czekamy na kolejne tytuły od C D Projektu, jak Wiedźmin czy kolejny Cyberpunk, bo nie zapominajmy, że to jest naprawdę bardzo dobra gra i pomimo tych wszystkich błędów warto w nią zagrać, choć moim zdaniem warto było, żeby C D Projekt otwarcie o tym się komunikował, powiedział nam, jak ta gra działa na PlayStation cztery czy na Xbox One, ile jest bugów, no i wydał taką grę lub jeszcze trochę poczekał i ją dokończył. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, czekam na wasze komentarze z waszą opinią o tej całej awanturze. Dzięki, że oglądałeś i do zobaczenia następnym razem. Cześć!